E, witam Was, raki. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Sytuacja, głupiec. Wyzwania. Jakie są wyzwania dla Ciebie? Ósemka mieczy. Przyczyny. Sprawiedliwość. Ok. I świat. Przeszłość. Ósemka pucharów. Co masz w głowie? Król pentakli. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Cesarz. Ty w tej sytuacji. Ok. Dziewiątka mieczy. Jeszcze jedna karta. Kapłanka. E, co się dzieje dookoła Ciebie? Twoje otoczenie. Kochankowie. Czego nie widać? Ósemka pentakli i potencjalny wynik. Dwójka pucharów. Dobrze. Zobaczmy. A energia pod spodem to czwórka pentakli. No dobra. <clears throat> Zobaczmy, raki, co się u Was dzieje. No, mamy trzy ósemki, ósemkę pucharów, ósemkę mieczy i ósemkę pentakli. I mam wrażenie, że te ósemki są tutaj dla Ciebie największym wyzwaniem. Cała sytuacja pokazuje zupełnie nowy początek. Głupiec zwiastuje nowy rozdział, zaczęcie nowej przygody, zupełnie nowy start. Ale mam wrażenie, że dla Ciebie największym wyzwaniem jest tutaj jednak odrzucenie jakiejś przeszłości, która być może długo się tutaj pałętała, bo i ósemka mieczy pokazuje blokady, i ugrzęźnięcie tak jakby w tym, co było. Ósemka pucharów, czyli ta przeszłość, mówi o tym, że coś się już tutaj wyczerpało, coś się skończyło, w co byliśmy zaangażowani, a teraz tak jakby świat Ci daje nowy etap. I myślę, że to, czego nie widzisz, ta ósemka pentakli pokazuje tutaj, że jakby no, te przeszłe sprawy służyły jakiejś nauce, ponieważ ósemka pentakli mówi o tym, że przez powtarzalność dochodzimy do perfekcji. I ósemki są w ogóle takimi perfekcjonistami. E, a mm, Ty w tej sytuacji swojej mamy kapłankę, więc e, jakieś przemyślenia. Kapłanka również e, widzi e, w przyszłość, widzi więcej niż e, wszyscy inni. To mogą być jakieś informacje, ale mam wrażenie, że ta kapłanka martwi się, że to, co było tutaj, pójdzie w jakąś trudną stronę, ponieważ mamy tą dziewiątkę mieczy i to jest karta, która mówi o tym, że się martwimy e, problemami, które mogą nadejść i trochę wyolbrzymiamy sytuację, a to jest Twoja blokada, prawda? Ta ósemka mieczy, która przechodzi w dziewiątkę mieczy. Więc możesz e, nie widzieć jakby tego nowego początku e, i, te, i tak jakby finału jakiejś sytuacji i e, oczekiwać, może nie oczekiwać, ale jakby e, w myślach widzieć jakiś czarny scenariusz, że pójdzie to o krok dalej. Natomiast ja mam wrażenie, że sytuacja się tutaj bardzo poprawia dla Ciebie. Mamy podstawę i podstawą mamy właśnie sprawiedliwość i kartę świat, prawda? Więc mamy tą zamykającą energię i tą otwierającą zupełnie nowy etap, tak jakby ostatnia karta świat i nowy początek, głupiec, który mówi o tym, że jakby zaczynamy od nowa, zaczynamy zupełnie z czystą kartą i to, co było, możemy ten bagaż tak jakby odłożyć. No, podstawą jest domknięcie czegoś, ponieważ się pojawia ta sprawiedliwość, to mogą być jakieś sprawy właśnie urzędowe, e, prawne, e, sądowe, które się rozwiązują i mam wrażenie, że w ogóle zamykają się i to jest zamknięcie sprawy. Bo świat w ogóle w tych dwóch kartach pokazał tak jakby zamknięcie pewnego cyklu, prawda? Świat ma tutaj wszystkie pory roku i tak samo mamy sprawiedliwość, która oddziela jesień od zimy, jesień i zimę od właśnie lata i wiosny, ok? I troszkę mam wrażenie, że ta karta właśnie pokazuje to, co ta kapłanka robi, prawda? Ma tą ciemną stronę, czarną świecę i białą stronę, białą świecę. I ona jest tak jakby pomiędzy tymi dwoma e, tymi dwoma e, światami, prawda, tymi niematerialnym, materialnym. I jest to też takie przejście pomiędzy nocą a dniem. E, no, sprawiedliwość często pokazuje ważne decyzje, rozstrzygnięcia, e, podjęcie właśnie pewnych działań, ale takich e, podyktowanych mocną decyzją. Czasem jest to ultimatum, czasem jest to postanowienie, które no, jest takie nieodwracalne, tak? Sil-, silną decyzją. Świat, kulminacja. Kapłanka, mam wrażenie, być może pokazuje tą jakąś wiedzę. Czasem właśnie kapłanka mówi o tym, że czegoś się dowiadujemy, czegoś, czymś, jakby jakąś wiedzę zgłębiamy i na podstawie tego mamy podjęty i, i zamknięty pewien etap i podjęty zupełnie nowy. Myślę, że możesz się tym zupełnie, możesz się tym stresować, bo tak jakby mm, przeszłość pokazuje Ci jakieś przywiązanie tutaj, ok? Mamy tą ósemkę pucharów, ósemkę e, mieczy. I ósemka pucharów jest trochę taką kartą bumerangu, kiedy sprawy mogą powracać, znikać na pewien moment, a, a potem powracać. Ale ponieważ jakby ta Twoja przyszłość potencjalna pokazuje tą dwójkę pucharów i tutaj bardzo ładna relacja się pokazuje dla Ciebie, to jest to, po co wyrusz-, wyruszyliśmy w tej ósemce, tak? Na poszukiwanie tej dwójki. Więc tu dla niektórych z Was, e, no, e, pokazuje się w ogóle partnerstwo, partnerstwo, do którego też dążycie, bo kierunek jest ku temu królowi Pentakli. E, to może być e, ktoś e, tutaj znaku ziemskiego albo ktoś, kto jest bardzo taki stały. Tu się mocno zarysowuje znak byka, bo nadchodzi również cesarz, prawda? Mamy króla Pentakli, który jest mocno taki ziemski, e, e, stałą postacią, postacią również e, poważaną, postacią, która ma duże zasoby na przykład. Czasem król Pentakli pokazuje się jako bank. E, I tak jakby mamy podwojenie tego, tej, e, tej ważności tej postaci do cesarza. E, I tego będziesz doświadczać, e, więc tu mogą być jakieś poważne przedsięwzięcia właśnie jeżeli chodzi o relacje, bo w Twoim otoczeniu mamy kochanków, więc mocna deklaracja. Tutaj oni biorą ślub, więc zawiązują więź na długie, długie lata. I mam wrażenie, że możesz się temu wszystkiemu troszkę przyglądać, bo kapłanka jest taka mało aktywna, ale obserwuje całą sytuację, obserwuje ten nowy początek i możesz być też, raku, trochę taki nieufny, bo dziewiątka mieczy pokazuje stres przed czymś, co nadchodzi, czymś, co sobie wymyśliliśmy trochę w głowie, przed jakimiś problemami. A zdecydowanie jest to tak jakby kontynuacja tego, co widzisz jakby w, w przeszłości, tak? Natomiast no, mam, myślę, że tutaj zupełnie ta sytuacja się odwraca. Jakby i nie ma się tutaj czym przejmować. Jest tutaj pewne uwolnienie, a nastąpiło to, po, ponieważ nastąpiła jakaś tutaj decyzja w sprawiedliwości albo ocena tej sytuacji sprawiedliwa i um, no, taka um, rozwijająca pe- pewne niewiadome tutaj, ok? No i świat pokazuje sukces, pokazuje również jakąś ukoronowanie, kulminację, być może zrozumienie całości sytuacji, albo tak jakby zakończenie e, e, jakiejś właśnie sytuacji tutaj dla Ciebie. No idziemy w stronę tego króla, który pokazuje tutaj dużo tej stabilności, również zasobności, ok? Więc mam wrażenie, że możesz e, obserwować sytuację, e, możesz przewidywać, że to źle pójdzie w, w złą stronę, ale kapłanka również e, czerpie z takiej wiedzy nie, nie, e, niefizycznej, e, jest obserwatorem, kieruje się też swoją intuicją. I ten, ta dziewiątka mieczy może tylko pokazywać stres, tak? Pokazywać tutaj e, e, stresowanie się, czy to na pewno pójdzie dobrze. Mam wrażenie, że, że kierunek jest dobry, bo dążysz do tego i nadchodzi to, prawda? Cesarz, tak jakby ktoś, kto e, ustanowi coś, mam, na, mam wrażenie tutaj bardzo tak materialne i konkretnie. Cesarz rządzi światem, cesarz jest tutaj mocną męską energią. Czasem cesarz mówi o bardzo ważnych takich życiowych decyzjach, postanowieniach, które e, pokazują, e, co będzie się działo w najbliższych latach. To są mocne e, takie właśnie decyzje. Tutaj również e, może być mocna deklaracja właśnie w jakichś takich urzędowych sprawach, być może bankowych, i zamknięcie pewnego rozdziału, zamknięcie, które jest również otwarciem. E, czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No, ósemka pentakli dla mnie pokazuje, że to, z czym się zmagałeś, albo to, co, co było w przeszłości, dało Ci tutaj e, jakąś perfekcję. Ósemka pentakli e, jest to też fajna karta zawodowa, która mówi o tym, że wyuczyliśmy się na mistrza właśnie to tym takim dopracowywaniem i optymalizacją pewnego procesu. Także jest to też bardzo dobra tutaj karta e, karty, jeżeli chodzi o taką sytuację zawodową, która może przed Tobą otwierać mocną pozycję zawodową. E, cesarz jest również szefem, wysoką taką personą e, w sprawach zawodowych i tutaj e, no, kapłanka może mówić o tym, że zgłębiamy jakąś wiedzę, e, czekamy na odpowiedź, obserwujemy sytuację, no ale mam wrażenie, że tutaj możesz postawić mo- mocne granice jakby całej tej sytuacji, ale jakby odpowiedź jest też taka konkretna tutaj od świata. No, co nadchodzi? No, potencjalny wynik mamy dwójkę pucharów, jest to nowy początek, zgoda pomiędzy właśnie tą parą, także mam wrażenie, że tutaj, jeżeli chodzi o takie, zwłaszcza takie przedsięwzięcia wspólne, partnerskie, to są bardzo ładne karty, które pokazują, że um, jest jakiś przełom, jakiś nowy początek, który jakby podjęty jest prze, przez obydwie te strony, tak? Bo mamy i dwójkę pucharów, więc taka zgoda, po to wyruszyliśmy na poszukiwanie tego nowego początku, żeby znaleźć coś, czego brakuje, ok? Więc tutaj jest właśnie coś, co jest ładnie wypracowane, być może dotarcie się partnerów, ale też kochankowie właśnie i ta dwójka pucharów pokazuje tutaj zgodę. Być może Twój partner do czegoś Cię przekonuje, albo są tutaj jakieś ważne takie decyzje dotyczące no, jakiegoś zupełnie nowego etapu w Waszym związku. Głupiec czasem pokazuje również e, e, potomstwo, także mogą być tutaj takie decyzje o, o, o powiększeniu rodziny e, i zwłaszcza jeżeli były jakieś trudności albo długo się staramy, no to tutaj jakby ten los się zmienia i nie ma się o, o co już tutaj martwić. Myślę, że największym dla Ciebie wyzwaniem raku w tym miesiącu jest, aby zmienić ten sposób myślenia, jakby nie iść dalej tym torem, że tutaj jesteśmy ograniczeni, bo się pokazuje tak jakby ta druga połówka, to drugie tak jakby wsparcie, które jest tutaj mocne i takie mocno deklaratywne też. I być może na to czekasz, bo kapłanka obserwuje sytuację, jest taka niedziałająca, tylko patrzy na to, co się wydarzy. A mam wrażenie, że ten cesarz tutaj bardzo mocno staje i mówi, jak chce, żeby sprawy wyglądały. I to jest taka wierna deklaracja, tak samo mówi o tym ten król e, Pentakli. Ona jest poparta faktami, e, poparta tymi monetami, które są takimi wymiernymi e, rzeczami, które można jakby mm, no, zbadać, tak? To nie są tak jakby słowa rzucane na wiatr. Także bardzo ładne czytanie. E, jeśli jesteście singlami, to tu może się zacząć znajomość, której na przykład się obawiacie, bo ósemka pucharów mówi o tym, że porzucamy coś. E, ósemka mieczy może mówić, że tak jakby ciągle jesteśmy myślami w tej przeszłości, natomiast pokazuje się ta dwójka, czyli to, czego szukałeś, co, czego wyruszyłeś na poszukiwania. I ósemka, ta pentakli pokazuje, że te, te, ta przeszłość dużo Cię nauczyła, tak? I y, nauczyła Cię tutaj jakiejś staranności w sytuacji, którą nowa, nowa sytuacja doceni. Ok? Tak jakby nie było to docenione tutaj, ale będzie y, w przyszłości. No i jeżeli masz takie obawy, kapłanka jest y, takim obserwatorem, ale nie mówi, co myśli, ale się stresuje, ponieważ mamy tą dziewiątkę mieczy, no to mam wrażenie, że ten cesarz tutaj bardzo deklaratywnie powie, czego chce i jak sobie to wyobraża. I ponieważ ci kochankowie są tutaj, tak jakby to y, każda ze stron ma takie same zamiary i one będą jasno y, wypowiedziane. I no ustanowi to y, jakąś nową przyszłość, e, prawda? No i dwójka pucharów pokazuje romantyczną, romantyczną sytuację, pokazuje jakby nowy początek tej pary, bo to jest dopiero dwójka, oni są e, e, na nowej drodze, prawda? Na nowej drodze tego głupca. I głupiec też pokazuje taką spontaniczność, która może Cię trochę paraliżować, bo dziewiątka mieczy e, jakby, no, jest kontynuacją tych zmartwień, które gdzieś tam były w przeszłości. I kapłanka próbuje to wszystko zrozumieć i obserwuje ba- bacznie tą sytuację. Może mieć problem z tym, żeby tak spontanicznie wkroczyć w ten nowy początek albo w tą nową znajomość. Ale dla mnie ten cesarz y, y, zadeklaruje coś bardzo poważnie, co tutaj jakby rozwieje jakieś wątpliwości, tak? Bo idziemy w ten sposób. Tu jest niepewność, nowy początek, ale idziemy do tego cesarza. On ma bardzo dużo tych stałych atrybutów do zaoferowania i potencjalny wynik to jest ta dwójka pucharów, tak? Czyli tak jakby w ten, w ten sposób. Dasz się tutaj przekonać tą stałością i stabilnością tej osoby. No dobrze, jakie są rady dla raków?
Jakie są rady na czerwiec? Okej, no dobra, wieża, czyli e, mm, jakieś pozbycie się jakiegoś więzienia, jest to przełom. Wieża czasem mówi o, y, o takich szybkich działaniach, wielkich również zmianach. Niekoniecznie wieża mówi tutaj o, o tym, że e, prawda, coś, coś nas może zaskoczyć, ale to może być też taka rewelacja, objawienie jakieś, ponieważ ten piorun na chwilę pokazuje jakby co jest czym. Wieża mówi też o tym, że pozbywamy się jakiegoś więzienia. No patrząc na te ósemki, które tutaj e, są, no jest to y, uwolnienie się od czegoś, tak? I to może być y, właśnie taka decyzja, której nie do końca się spodziewamy, ok? E, a na coś, na coś czekamy. E, no, wieża mówi też o szybkich działaniach, e, o tym, że jakby przeszłość szybko odchodzi w niepamięć. No, z tą kartą nowego początku mam wrażenie, że tutaj będzie właśnie spora taka zmiana i może taka zmiana, która nas zaskakuje i dlatego nas stresuje, ok? Ale mam wrażenie, że ta kapłanka tak jakby na, na tyle bacznie obserwuje całą sytuację, żeby tak jakby ocenić, ok? Czy warto się tutaj martwić, czy ruszamy w nowy początek. No, mocna, mm, mocna dekra- deklaracja również tutaj, mam wrażenie, przyspieszy całą sprawę, ok? Bo w Twoim otoczeniu są kochankowie, więc to może być e, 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 deklaracja, która nagle zmieni postać tej relacji na przykład, ok? No ale dwójka pucharów pokazuje, że to, to, to jest, to się wszystko ładnie rozwija, więc raczej mam wrażenie, że wieża mówi o tym, że ktoś Cię może zaskoczyć właśnie tą swoją postawą tutaj. Ale dla mnie ta wieża pokazuje uwolnienie się z czegoś, co mm, trzymało Cię trochę w potrzasku, ok? Kapłanka też może jakby przewidzieć jakby dalsze losy sytuacji i może również zapobiec czemuś, ponieważ jakby tu jest dążenie do jakiejś stałości, ok? Więc jesteś tutaj też bardzo przewidywalny w tym miesiącu raku. No dobrze, myślę, że to wszystko. Pozdrawiam Was, raki. Widzimy się w przyszłym miesiącu.